Przedstawiciele Kongresu Nowej Prawicy też będą kandydować w wyborach samorządowych. Gdzie? Na Targówku, w Warszawie, w każdej dzielnicy, w każdej gminie w Polsce. Dlaczego? Bo uważamy, że ludziom należy się powrót do normalności. A normalność rozumiana pod tym słowem według nas to przede wszystkim pieniądze należą do ludzi. To ludzie decydują o tym, na co chcą wydawać swoje pieniądze. I nikt nie powinien ich im odbierać w ukrytych coraz większej ilości podatków. Zapraszamy do głosowania. Kongres Nowej Prawicy, partia wolnościowa, która nigdy w życiu nikomu nie zrobi krzywdy, która jeszcze niestety na Targówku nigdy nie startowała, nie miała swoich przedstawicieli.
To nie jest propaganda, po prostu ludzie mówimy, jaka jest prawda.
Zapraszamy. 16 listopada spotkamy się przy urnach, a teraz zbieramy podpisy, żebyśmy mogli wystartować.
Że co? Że mówi, że propagandę siejemy, no to tak.
Bo taki jest właśnie deal, że musimy zebrać odpowiednią ilość podpisów, żebyśmy mogli się w ogóle liczyć.
Propagandę sukcesu.
Więc zachęcamy Państwa serdecznie do składania podpisów. Kongres Nowej Prawicy, Targówek. Jeżeli Państwo są nie z Targówka, to można się podpisać pod Mokotowem, Żoliborzem czy inną dzielnicą Warszawy. Jeżeli Państwo nie są z Warszawy, to można się podpisać tam, skąd Państwo są. Można też złożyć wniosek o głosowanie w danym miejscu. W urzędzie można złożyć taki pani urzędniczka będzie siedziała i ona powie: dzień dobry, panie Kowalski, co pana to mnie sprowadza? A ja bym chciał tutaj zagłosować. A to proszę złożyć wniosek. I wtedy składają Państwo wniosek, on jest rozpatrywany chyba do tygodnia maksymalnie i można głosować na Targówku. Zachęcamy Państwa do głosowania. Kongres Nowej Prawicy, Targówek. Pierwszy raz w tym roku bierze udział w wyborach samorządowych. Miejmy nadzieję, że nam to wyjdzie, chociaż nie jest łatwo, jak Państwo wiedzą, bo z każdej strony jesteśmy bombardowani i atakowani. Zresztą dzisiaj niektórzy, którzy tutaj już troszeczkę siedzą, też widzieli, burmistrz nam nie sprzyja, władze nam nie sprzyjają. I co? I o to chodzi, trudno. Jak oni nas z prawej, to my ich z lewej. Ale w sumie to odwrotnie. <laughs> Zapraszam do głosowania. Kongres Nowej Prawicy, Targówek. Wybory samorządowe już niedługo, więc prosimy składać podpisy.